Właściwie w dzisiejszych czasach wydaje się, że czytanie tych imion nie ma zupełnie żadnego znaczenia. W końcu to, co jest najważniejsze, to to, że narodził się Chrystus. Pewnie chętnie byśmy wycięli tę Ewangelię i wzięli tylko ten fragment mówiący o Maryi, Józefie i Jezusie. Bo rzeczywiście trochę on nie pasuje do współczesnego życia. W tym współczesnym życiu, w tym współczesnym sposobie myślenia każdy z nas jest jakąś historią zamkniętą. Każdy z nas jest historią indywidualną. Czas biegnie tak szybko, że nawet trudno się zatrzymać i trudno wysłuchać historii drugiego człowieka. Czasami interesujemy się naszymi przodkami, ale tak naprawdę interesuje nas przede wszystkim ta nasza historia, ten dzień dzisiejszy. Co dzisiaj należy zrobić, w jaki sposób to życie poprowadzić, w jaki sposób je zrealizować. Gdy tymczasem Pismo Święte pokazuje nam zupełnie inną historię. Żeby powiedzieć o Jezusie Chrystusie, trzeba zacząć od Abrahama. To jakby historia przygotowana przez Pana Boga. Każde pojedyncze życie nie jest bez znaczenia. Każde pojedyncze życie jest ważne i potrzebne, abyśmy mogli usłyszeć o Jezusie Chrystusie. To znaczy, za każdym z tych imion kryje się jakaś wewnętrzna walka, jakaś historia życia, czasami dramatyczna, tak jak Tamar, która miała dwóch mężów, żaden nie pozostawił potomka, a trzeciego jej odmówiono. Tragiczna sytuacja kobiety, która nie może otrzymać tego, co jej się należy według prawa. Nie może zrealizować do końca swojego życia. Historia Rut, która również jest świadkiem śmierci swojego męża. Historia Uriasza, czy też Batszeby, żony Uriasza, która połączona z Dawidem nieślubnym związkiem zostaje i również doświadcza śmierci swojego męża. Oto pośród ludzkich słabości, ludzkich przywar, ludzkiego szamotania się ze sobą, pośród ludzkich historii Pan Bóg wykuwa historię świętą. Pan Bóg tworzy tę więź pokoleń, aby przygotować świat na przyjście Chrystusa. Każdy z nich współpracuje w tym dziele. Gdy patrzymy na naszą historię i patrzymy tylko na ten wycinek naszej historii, jako odrębnej, oddzielonej od innych, być może przychodzą momenty smutku. No bo w jakiej mierze to życie realizuje się w innych. Guardini w jednym miejscu pisze, że tak jak drzewa potrzebują przestrzeni, powietrza, aby wzrastać, rozkwitać, tak człowiek potrzebuje życia drugiego człowieka, żeby wzrastać i rozkwitać. Czasami może jak patrzymy na nasze życie, mówimy, no właśnie, w kim? Gdzie może to moje życie się w pełni rozwinąć? Gdzie może rozkwitnąć? Gdzie może wyrosnąć? To jest czasami źródło smutku. Ale dzisiaj ta historia święta pokazuje nam źródło prawdziwej pociechy. Nigdy nie jesteśmy sami. Każde nasze życie, każde dobro zrealizowane w tym życiu, każdy wybór, każde odnajdywanie Boga w naszej indywidualnej historii przygotowuje świat na pełne przyjęcie Jezusa Chrystusa. To w naszej historii realizują się losy innych. Jest jeszcze jedno źródło pociechy, którą przedstawia święty Paweł. Tych, których poznał, tych też powołał, a których powołał, usprawiedliwił. Nie jesteśmy więc, jak mówi Paweł, przechodniami. Nie jesteśmy wrzuceni w ten świat na chybił trafił. Jesteśmy w tym miejscu powołani, aby realizować Jego zamiar. Jesteśmy wezwani i usprawiedliwieni. I to jest źródło pociechy i siły dla nas, byśmy mogli w pełni realizować nasze życie i nasze powołanie.